Włóż drewniane przybory kuchenne do garnka. Ten trik pokazała mi babcia. Weź średniej wielkości garnek, wlej wodę do połowy garnka. Następnie włóż drewniane przybory kuchenne i zagotuj wodę. Gotuj w ten sposób przez około 5 minut. W tym czasie zauważysz, jak cały brud z nich wychodzi. Drewniane przybory kuchenne są odporne na mechaniczne uszkodzenia, dzięki czemu mogą służyć wiele lat. Natomiast jeśli nie są dobrze pielęgnowane, mogą być pożywką dla bakterii. Po 5 minutach wyciągnij przybory z wody. Następnie osusz za pomocą ręcznika. Aby przybory długo zachowały swoją funkcjonalność i estetykę, należy regularnie smarować je olejem. Może być to olej spożywczy. Wlej kilka kropel na ręcznik papierowy i dokładnie wysmaruj kuchenne drewniane akcesoria. Pozwoli ci to ochronić je przed wilgocią oraz pękaniem, a także zachowa je w dobrym stanie przez długi czas. Weź 3 łyżki i połóż je na patelni. Nie uwierzysz, ale ten kucharski trik jest niezwykle przydatny i zdrowy. Wyjmij z szuflady 3 duże łyżki i połóż je na patelni. Ułóż je w kształcie gwiazdy, tak aby krzyżowały się na środku, wypukłą stroną łyżki ku górze. Posłużą one jako podpora dla talerza. Umieść talerz na łyżkach, upewniając się, że jest stabilny i dobrze wyważony. Średnica talerza musi być mniejsza niż patelni. Następnie wlej wodę na patelnię, upewniając się, że jej poziom nie jest wyższy niż krawędź talerza. Ten sposób pozwala wodzie odparować spod talerza podczas gotowania. Przypraw rybę, np. łososia, solą i pieprzem, a następnie umieść ją na talerzu. Przykryj patelnię pokrywką, aby zatrzymać parę w środku. I włącz kuchenkę. Ta metoda jest szczególnie skuteczna do gotowania ryb czy warzyw. Para będzie delikatnie gotować rybę, zachowując jej naturalne soki i wzmacniając jej smak. Gotowanie ryby w ten sposób jest nie tylko pyszne, ale także bardzo zdrowe. Delikatny proces gotowania na parze zatrzymuje składniki odżywcze i wilgoć ryby, co skutkuje smacznym i soczystym daniem. Możesz cieszyć się perfekcyjnie ugotowaną rybą, przygotowaną przy minimalnym wysiłku i maksymalnym smaku. Łyżka do makaronu spaghetti ma ukrytą funkcję. Jest ona niezwykle przydatna. Zaniemówisz z wrażenia, kiedy się o niej dowiesz. Następnym razem gotując makaron, wykorzystaj ją. Oto o czym mowa.
Większość takich łyżek ma dziwny otwór. Jeżeli twoja łyżka też go ma, na pewno zastanawiałeś się, po co on jest. Oczywiste jest, że kiedy gotujesz makaron, możesz go wyjąć za pomocą takiej łyżki. Ząbki zapobiegają zsuwaniu się makaronu, a otworem spływa woda. Ale to nie wszystko. Ten otwór ma drugą funkcję, o której mało kto wie. Zaraz się o niej dowiesz. Opakowania makaronu spaghetti są różnej wielkości. Ten makaron jest na przykład w opakowaniu, które ma 1 kilogram. Kiedy chcesz ugotować spaghetti, bierzesz jakąś jego ilość na oko, ale na szczęście wcale tak nie musi być. W przepisach na spaghetti przyjmuje się, że jedna porcja to około 125 gram suchego makaronu. Jeżeli masz wagę kuchenną, to łatwo jest zważyć taką ilość na osobę. Ale co zrobić, kiedy nie masz wagi? Wtedy z pomocą przychodzi ta właśnie łyżka. Za pomocą tego otworu możesz użyć taką ilość makaronu, jaka powinna być ugotowana dla jednej osoby. Wystarczy więc przełożyć przez niego spaghetti i ugotować dokładnie taką ilość, jaka powinna być. Jeżeli gotujesz makaron dla jednej osoby, to jedna porcja wystarczy. Jeżeli gotujesz dla większej ilości osób, odmierz za pomocą łyżki więcej porcji. I gotowe. Wypróbuj następnym razem tę funkcję. Sprawdź wcześniej, czy otwór w Twojej łyżce też odmierza około 125 gram makaronu i daj znać w komentarzu. Włóż makaron do blendera. Czegoś takiego jeszcze nie jadłeś. Pierwszym krokiem jest namoczenie makaronu do spaghetti. Na początku jednak złam go na pół, aby łatwiej było go włożyć do blendera i do naczynia. Zalej makaron zimną wodą i trzymaj go tak przez godzinę, aby zmiękł. Po tym czasie umieść makaron w blenderze. Dodaj jedno jajko, 3 łyżki cukru i pół szklanki mleka. Blenduj wszystko do uzyskania gładkiej konsystencji. Masa powinna być na tyle rzadka, aby można było ją wlać na patelnię, ale nie może też być zbyt płynna. Przed smażeniem spryskaj patelnię olejem i równomiernie rozprowadź tłuszcz. Wlej ciasto na patelnię pojedynczymi porcjami i smaż przez około 3 minuty z każdej strony na średnim ogniu, aż do uzyskania złotego koloru. Placki są już gotowe, a ich konsystencja sprawia, że rozpływają się w ustach. Można podać placki z syropem klonowym albo oprószone cukrem pudrem. Te placki z makaronu są bardzo pyszne i wyjątkowe. Makaron w parówce smakuje jak pizza, a przypomina hot doga. Rozpocznij od przygotowania parówki. Wbijaj do niej surowy makaron do spaghetti. Zrób to wzdłuż jej długości. Wbijaj makaronu dość dużo. Umieść parówkę na patelni z gorącą wodą. Gotuj ją, aż makaron zmięknie. Następnie wyjmij i umieść kiełbasę z makaronem na desce do krojenia.
Teraz równomiernie rozprowadź sos pomidorowy na makaronie, upewniając się, że jest w pełni pokryty. Całość obficie posyp serem. Następnie ułóż plasterki pepperoni na wierzchu. Ostrożnie zwijaj w rulon, zaczynając od kiełbasy. Rób to tak, aby wszystkie składniki były ciasno upakowane. Przygotuj teraz ciasto, które służy jako spód do naszej kiełbaski. Rozwiń ciasto tak, żeby przypominało łódkę. Roztrzep jajko i posmaruj nim ciasto. Delikatnie podnieś parówkę i umieść ją na środku ciasta. Po złożeniu wszystkich elementów nadszedł czas na pieczenie. Rozgrzej piekarnik do 180 stopni. Umieść stworzone danie w piekarniku i piecz przez 20 minut. Po tym czasie wszystko będzie gotowe. Wyjmij parówkę w cieście z piekarnika i pozostaw do ostygnięcia przed pokrojeniem. To pomysłowe danie łączy w sobie to, co najlepsze w pizzy i hot dogu, oferując wyjątkowy i aromatyczny posiłek. To danie zawsze robiła moja babcia, gdy do niej przyjeżdżałam. Zawsze prosiłam o dokładkę. Zagotuj wodę w garnku i wrzuć do niej 400 gram makaronu, najlepiej typu penne. Gotuj przez około 10 minut. W międzyczasie przygotuj masę jajeczną. Do miski wbij po kolei 5 jajek i dodaj 50 gramów kwaśnej śmietany. Dokładnie wymieszaj jajka ze śmietaną, a następnie pokrój ulubione zioła, takie jak pietruszka i szczypiorek. Następnie pokrój dużego pomidora w kostkę. Wrzuć te składniki do miski. Wszystko starannie wymieszaj i przypraw mieszankę solą, pieprzem i czosnkiem. I odstaw. Ugotowany makaron odcedź i przełóż na patelnię, wcześniej spryskaną olejem. Na makaron wlej przygotowaną mieszankę jajeczną z warzywami. Smaż na wolnym ogniu przez około 7 minut. W tym czasie przełóż groszek konserwowy z puszki do miski i porządnie go rozdrobnij. Następnie obróć makaronowy omlet na drugą stronę. Na już podpieczoną stronę wyłóż groszek konserwowy i posyp startym serem. Smaż przez kilka minut, po czym przełóż omlet na duży talerz i pokrój go jak pizzę. Podawaj z sosem majonezowym. Gwarantuję ci, że jest przepyszny. To świetny pomysł na szybki obiad.